Help.
No moje też, moje też. Wchodzę, nawet się dobrze nie załadowałem, już słyszę. Siemo! Dajcie mi ściszyć.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
He, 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 he. Nie. Nie tak. Idziemy tak. Robimy duże mapy. Czemu nie? Wczoraj nie zdążyłem. No. O. No kurde. Miałem nadzieję w sumie na jakieś lustro. Byłoby w sumie lepsze. A tak muszę szukać ducha. Chodzić, nasłuchiwać. Dobrze, że nie ma burzy. Niewiele słyszę. Wait, czy ja słyszałem tu kratę? Czy to był jakiś dźwięk Jest, krata otwarta. Zaraz, czy kraty się teraz otwierają losowo? No drzwi na pewno, ale jak to jest z kratami? Nie, nie, to jest chyba... Nie, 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 nie. To jest za dużo otwarte tych krat. Nie wiem. Sobie posłucham. Woda? Słyszę wodę. Teraz, czy są tu korki? Jak już jestem, od razu sprawdzę. Są.
Woda, gdzie ta woda? Domyślam się. Tylko proszę, duszku, nie zakręcaj jej. Na górze? Czy tu? I co ty gadasz, że tu? No. Czyli co? To znaczy stołówka albo... Może czasem te pomieszczenia. Te wątpię, ale może tu? Światło się przyda. Naprawdę, duszek! Aaaa. Te duchy tak trolują z tymi korkami, że nie wiem. Give me a sign. Ja dwa. <laughs> To jest, odkręcił wodę i cicho duszek jest. Nie kumam tego duszka. Czy to jest hantu? To zalatuje jakimś hantu albo marą. I tam słyszałem coś. Dlaczego tam słyszałem coś, skoro tutaj odkręciłeś wodę? Dwa razy korki wyłączył. W tak krótkim czasie.
Hantu ma podwójne szanse na wyłączenie korków. A Mara to Mara, lubi ciemność. No nie, no tu się tłucze. Chyba, że jesteś jakimś cudem na górze. Byłoby giga dziwne. A, tu cię mam. Freezing. Telefon. Okej, już jestem. Dobra, dajcie sprzęt. Jak ciemno jest w ogóle, nie? Mówi, no znowu czegoś się nowego dowiedziałeś. <laughs> Rzuca tutaj. On tu jest.
By się światło przydało zapalić. Tu się chyba gdzieś pali. O, super. Żeby sanity nie tracić, chodząc w ciemności. Sanity trzeba dbać. Nie, nie dbasz, jesteś trupem. Orby czasem mogą być gdzieś za biblioteczkami, ale może jakieś pismo albo doca dostanę. Tylko jeśli to hantu, no to nie dostanę ani tego, ani tego. Przypadek? Nie, zaraz, orby mogę dostać jeszcze. I odciski. Epa, orby się pojawiły, nie? <laughs> No to teraz daj to na wypadek mimika. Daj w sumie to też na wypadek mimika. I w sumie to też się przyda. No jeszcze nic nie dotknął, więc no odciski będzie ciężko. Are you here? Are you close? Where are you? How old are you? What do you want? Give me a sign. Are you close? Are you here? Are you friendly? Where are you? How old are you? Nie sądzę, aby to był box. Ej, czy on ruszył gdzieś kraty tu obok? Czy mi się wydawało? IMFK? Gdzie ją dałem? IMFK, tutaj jest. Ej, on gdzieś kratami rusza, tymi chyba. No. Nie ma odcisków, no to to nie jest mimik.
Nie ma? Nie ma, nie ma. Nie mam aparatu, duszku. Ej, światło zgasiłeś, duszek. Czy korki znowu? Pa, znowu korki wsadził. Hantu murowany. To jest hantu murowany. Ile razy... Ja nigdy nie widziałem, aby duch tyle razy korki ruszał. Jak jeszcze raz ruszy, no to nie, no nie będę latać co chwilę. Po prostu przyspieszę tempa. Sól, zadania i się ma. Ile razy można latać po korki, duszek? Po co ja przyszłem? Macik, świeczka, sól. Ojej. No teraz taki onryo. Zaraz, świeczkę mam na miejscu. Wezmę smudge'a. Wezmę aparat. Nie, zaraz. Zapalniczkę też mam na miejscu. Daj sól może? No, pewnie. Wow. Znowu to zrobił. Ten duch chyba z 5 razy korki wyłączył. Bardzo krótkim odstępie czasowym. Dobra, stepuj sól i nie rób przypału.
Chyba że wyszłeś... Nie wyszłeś z pokoju, jesteś tu. Chyba nie, zaraz, czy to było za ścianą? Drzwi na stołówce ruszył, come on. No tam zajmewka ciągle odpalasz.
Tamela says, hello, waving hand.
No, <laughs> widzę Tima. Coś wziął ostatniej lekcji. Narin, ja nie jestem nauczycielem polskiego. Śmieszki, heheszki. Siema Tima. To pewnie wdepłeś tu, jak mnie nie było, czy nie? Wdepnął, oczywiście, że wdepnął. Hello, duszku. To footstepy? Interaction. Dziękuję. No lepiej mój idzie angielski. Na angielski jest ustawiony, nie ma polskiego. Nie znam żadnego takiego smaczku, żeby... Nawet czegoś innego, nie smoka, żeby gadał po polsku. Nie znam. Zdarzało się.
Zostaw. Zły duszek. Give me a sign. Nie sądzę, nie wiem. Blow the candle. Are you here? Where are you? Come on, man. Interaction przynajmniej. Ostatnie zdjęcie. I potem krąg przywołań, duszku. Co ty na to? Duszki. Duszki. Give me a sign. Hello. Give me something. Ekhem, bo ty tu jesteś i świeczki nie zdmuchujesz. Jak to tak? Albo i cię tu nie ma, przepraszam? Gdzie jesteś zatem? Tutaj? EMF-ka. Nie no, drzwi na stołówce rusza. Ale no tu jest freezing. Gdzie uciekasz ze swojego pokoju? Nie uciekaj ze swojego pokoju. Steven! O, mama mia. Dobra, będę latać po korki, bo w sumie i tak nie mam nic lepszego do roboty. Poza tym, no, jeśli chcę zaraz użyć kręgu, to potrzebuję ciepłej. Cieploty? Ciepłoty? Żeby było ciepło w więzieniu.
Heja. Buchnąłeś świeczkę? Proszę, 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 proszę. What the hell, duszku? Pytaj. What? Wait, what? Ja na razie gram sam. Co to było? Dlaczego wysadziłeś światło? Które światło zresztą? Te? No tak, te. Ale taki sposób bezdźwięczny. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie on jest? What the hell, duszku? Jeszcze bardziej dalej się ode mnie pojaw. Zaliczyło? O Boże. No dobrze. Wait, what? Wait, what? Wait, what? Wait, what? Już myślałem, że atak. Nie, tu będziemy uciekać. Duszki? Duszki? Ty jesteś taki wolny. Ja wiedziałem, że jesteś hantu, bo no... Ile razy można korki wyłączać?
Siemano. Teraz. Jeszcze świeczki nie zmuchnął, come on, man. Tak coś czułem, że raczej zapomniałem. <laughs> Ale no come on, ta świeczka, duszek, współpraca. Maczcika, no to mogę... Po prostu. Znowu korki wyłączył, tak? Czy nie? Nie. Już myślałem. No, on tu jest, nie zmuchuje świeczki. Czas minął, duszku. Pomyśl życzenie. Oh, come on, man. Oh no, dogoni mnie hantu, na pewno mnie złapie. Ja chyba zwyczajowo muszę więcej tych świeczek przynieść. Albo tą jedną tam w głąb pokoju, bo on tam chyba w głębi bardziej siedzi niż na początku. Czy on się wrócił? Nie, chyba jest na górze. Zbuchnąłeś? Jasne. Masz.
O, dziękuję, jest, udało się, jedziemy, mam wszystko. Kurde, więzienie, solo, koszmar, wyrabiam się. Leci to coraz szybciej. No i tak właściwie rozpoznałem Hantu na początku, jak mi tyle razy wyłączał korki.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ja już na początku wiedziałem, że to